Na razie, dzięki, że wpadłyście!
<laughs> Dzięki za przybycie!
Było świetnie, do zobaczenia!
Na razie!
Pa, pa!
Pa!
Hej!
Miło cię widzieć, Countess! Dzięki, ale jak ty...
Sama widziałaś, Spirit Queen zawsze czuwa. Tak, tak, tak!
Pa, pa! Zapraszam ponownie!
Muszę ci przyznać, Royal Bee, to był ubaw!
Dzięki, Lady Divo, ale jeszcze nie kończymy. Hej, jutro jest święto, tak?
Ta, to straszny, aszny, aszny dzień.
Właśnie, więc proponuję wam nocowanie u mnie na chacie! Zawsze tak robiłyśmy po imprezie, więc działamy! To będzie jak piżama party!
Ale ja nie wzięłam piżamy.
No tak.
Ja też nie.
Spokojnie, możecie iść tak. Zrobimy sobie wieczór strasznych historii.
Albo miłych, ładnych, totalnie niestrasznych historii.
I wtedy wyskoczyła z krzaków ona! Straszna pełzara!
Nie mów nic o strasznej pełzarze! Ponoć, gdy wypowiesz jej imię, zjawia się.
Jej kurety to jakieś bzdety. Ej, <laughs> niezłe rymy! Jej kurety to jakieś bzdety. Wow, jedzonko ze skarpety!
Stop! Nie jemy w sypialni, sorki Swag. Żelazna zasada. I tyle.
Ale ja zawsze podjadam w nocy.
Ej, wiesz, ile nakruszysz na podłogę?
No dobrze.
A?
Potem, słodziaku.
Co jest?
To taka nocna lampka. Specjalnie na straszny, szny, szny dzień.
O, tu trzeba ciemnych okularów.
Luzik. Royal Bee was osłoni.
Nie wiem, jak zasnę bez mojej nocnej lampki. O, ale spróbuję.
Okej, dobranoc.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Lady Divo, co jest?
Moje ćwiczenia wokalne. Robię je codziennie przed snem.
Ćwiczenia wokalne? A ile ci to zajmie?
Spokojnie. Moja trenerka zaleca 3 kwadranse.
No nie, to się nie uda.
Żebyś wiedziała!
Nie, zostańcie. Ja idę.
Chwilunia, co to za nocowanie, jeśli rozejdziemy się po całym domu?
Takie nocowanie, na którym się wyśpimy.
Najlepszy album i artystka. Nagrody otrzymuje Lady Diva. Tłumy za mną szaleją i potrzebuję wielkiej szafy na te wszystkie nagrody.
Teraz mogę spać. O! Pająk! O! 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 O!
O, straszne, za straszne i mokre.
Słowo daję, wanna stała się toaletką, a ona znalazła kuchnię.
Tak, chyba cały dom oszalał. To na pewno straszna pełzara.
Nie, to tylko dom niespodzianek. Pamiętacie, knajpka stała się sceną tuż przed imprezą.
Nie, skąd? Ktoś jest w domu i to na bank straszna pełzara. Chodźcie, sprawdzimy na dole. Jeśli straszna pełzara tu jest, to ją złapiemy.
Neonlicious. To po prostu dom niespodzianek robi nam niespodzianki. Nikogo tu nie ma. Albo jest?
Cii. Straszne pełzary! I to dwie!
Mamy je!
Spirit Queen? Coutness? Co wy tu robicie?
Ten ketchup. Tak, wasz ketchup jest taki pyszny, że aż wróciłyśmy po więcej.
Tak Naprawdę? To pracuję. Odpowiadam za dźwięk w nowym filmie, więc muszę przygotować wszystkie efekty. Krzyki, <gasps> jęki i takie tam.
A mówiłaś, że zapraszasz ponownie.
Zakradłyśmy się, podstawiłyśmy garnki i pajączka i nawet ogień, ale te zamiany? Nie wiem, o co chodzi.
To jest przecież dom niespodzianek. On już taki jest.
I dzięki niemu nagrałyśmy świetne efekty. Posłuchajcie, oszalejecie. To jest mega! Mamy co trzeba i wszystko gra, więc pa, pa, pa!
Ła, przestraszyłam się.
To będzie naprawdę straszny, aszny, aszny dzień, prawda? I to jest właśnie nocowanie, o jakie mi chodziło. Ach.